Czy słyszeliście o Edycie Śliwińskiej? Choć jej imię nie jest powszechnie znane w Polsce, z pewnością przypomina wiele osób w Stanach Zjednoczonych. Edyta, polsko-amerykańska tancerka i modelka, na stałe osiedliła się w USA, gdzie zdobyła serca widzów jako uzdolniona choreografka i uczestniczka popularnego programu telewizyjnego Dancing with the Stars. To wyjątkowe show, które od wielu lat cieszy się olbrzymią popularnością, doczekało się również polskiej wersji, znanej jako Taniec z gwiazdami. Edyta Śliwińska zaintrygowała widzów amerykańskich od roku 2005 do roku 2016, zyskując ogromną popularność i uznanie w tanecznym świecie. Jej osiągnięcia w tym programie są imponujące. W szóstej edycji, tańcząc z Jasonem Taylorem, zdobyła drugą lokatę, a w trzeciej edycji partnerowała Joeyowi Lawrence'owi, zajmując również drugą pozycję. Przez 11 lat swojej pracy w programie Edyta miała okazję współpracować z wieloma znanymi osobistościami, które również występowały w amerykańskiej wersji Dancing with the Stars. Warto zaznaczyć, że tancerka nie ograniczała się jedynie do tańca. W 2009 wystąpiła gościnnie w jednym z odcinków serialu CSI Kryminalne zagadki Nowego Jorku, co z pewnością wzbogaciło jej doświadczenie w branży rozrywkowej. Edyta Śliwińska ma na swoim koncie nie tylko sukcesy taneczne, ale również profesjonalne wykształcenie w tym zakresie, co sprawia, że jej talent jest jeszcze bardziej imponujący. Jeśli chodzi o jej życie osobiste, Edyta urodziła się w 1981 roku w Warszawie. Ta młoda tancerka od zawsze miała pasję do tańca, która z czasem przekształciła się w wspaniałą karierę. Jej życie prywatne również obfituje w wiele radosnych chwil. W 2017 roku wyszła za mąż za Aleka Mazou, również tancerza, a para doczekała się dwóch dzieci, syna Michaela, który przyszedł na świat w 2014 roku, oraz córki Lej, urodzonej w 2017 roku. Mieszkając na stałe w Stanach Zjednoczonych, Edyta odnalazła swoje miejsce w sercach amerykańskich widzów, stając się królową tamtejszej sceny tanecznej i wzorem do naśladowania dla wielu młodych tancerzy. Jej historia to dowód na to, że pasja i determinacja mogą prowadzić do wielkich sukcesów, a talent potrafi przekroczyć granice kulturowe. Kto wie, jakie jeszcze niespodzianki przygotowuje dla nas Edyta Śliwińska w przyszłości?